Wyobraź sobie złoty krąg światła wokół ciebie. To twoja święta granica, brama do kosmicznych wymiarów. Wyszeptaj do siebie. Przywołuję święte energie wszechświata. Jestem gotowy dostroić się do kosmicznego przepływu, otworzyć portale wyższej mądrości i zmanifestować moją prawdziwą ścieżkę w harmonii i łasce. Teraz wyobraź sobie każdą planetę świecącą na nocnym niebie, tworzącą świetlisty łuk nad tobą. Rozpoczynając od Wenus. Wyobraź sobie, że ich światło wnika w ciebie, jedno po drugim, wypełniając twoje ciało unikalną energią. Wenus. Delikatne, zielone światło, otaczające cię miłością i harmonią. Mars. Żywy, czerwony płomień, rozpalający twoją odwagę i motywację. Jowisz. Głębokie, fioletowe światło, rozszerzające twoje możliwości i umysł. Saturn. Uziemiająca czarna aura, dająca dyscyplinę i strukturę. Neptun. Miękka niebieska mgła, wzmacniająca intencje i kreatywność.